Ten odcinek prowadzony jest przez Jodę! Więc jeśli nowy jesteś, opis przeczytaj ty. Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Yoda, wasz mistrz, a to jest kolejny odcinek z Build Battle Team z Itesimem.
Uuu, to ja!
Tak, i witamy was, a ostatni odcinek wam się bardzo spodobał, było powyżej 2000 łapek, więc jak teraz dobiecie 2000 łapek, to niedługo pojawi na pewno się kolejny odcinek, no.
Boom. A wiem, że chcecie.
A tak, no więc my już wbijamy na arenę, no i lecimy.
No, chodź. Okej.
Okej, lecimy z koksem. Co takiego możemy wybrać?
Okay. To squir.
Squirrel, czyli ta owieczka. Co, żyrafa?
Jak to?
Co to jest? O, Game Boy, Game Boy.
Wiewiórka, Jen, ty mi tak pokręciłeś, że nie mogłem nic powiedzieć.
<laughs> Batman, uuu.
Batman też jest spoko temat. Ej, Batman jeszcze nie pizdy.
Jestem Batman, uuu, i Batman.
Batman.
Dobra, to trzeba zrobić mrocznego rycerza.
Dobra, to poszukam jakiegoś w necie.
Co?
Co?
Co? Zarąbane z Google?
Co?
Hashtag zarąbane z Google robię, okej.
Co?
Dobra, zarąbane z Google.
It's delicious. It's delicious.
No.
Zmieniaj podłogę, zmieniaj, zmieniaj!
No kurde. No.
O, ideal. Jest Batman, mroczny rycerz, powstaje!
Dobra, może być taka. XD, on jest gruby.
<clears throat> O, ten jest taki memowy trochę.
Yeah.
<clears throat>
Taka trochę płaska twarz, ale trochę.
Nie, okejka jednak. Chciałem dać good, ale okejka.
Ja daję, okej, chciałem nawet dać pół lol.
O, ten jaki tutaj.
Nie, to bym źle zrobił. Tutaj bym dał.
O nie!
Tam mi się nie podoba taka praca, wiesz?
Tu mi piszą, okej.
Bo jest płaska, nie?
Pup, okejkę dałem jednak. O, pup.
No tutaj leci też nie za dużo, bo no jest pixel art, nie?
Ale przynajmniej wybuch był, wybuch.
No tutaj walą jakieś pioruny jeszcze, ja nic nie widzę przez te shadery.
<laughs> Mhm.
Joker, też chciałem na początku Jokera zbudować, ale...
Ale Batman taki trochę, ale dobra, good, bo jest.
Koniec końców. Okej, no.
Mhm. O nie, ten jest taki ambitny trochę.
Tak, tutaj ten takie miałki, nie? Okej, tutaj daję pup.
Mhm. Też tak zrobiłem właśnie.
A i kaszelek. A to?
O, a tutaj jest syn Batmana też jeszcze.
Jaki syn Batmana?
Okejka.
What?
No bo syn obok jest chyba.
What? Syn Batmana?
<laughs> Może ma.
XD. Dobra. To też mi się nie podoba. Pixel art, te loga. To jest takie miałkie.
Pup.
No.
Ten.
Dobra. Nasz.
Uuu. Co za Batman? Jak to mroczny rycerz?
Jak ten ein Batman? No przecież to jest Batman, przecież widać.
Mroczny rycerz, okej. To też całkiem spoko good.
No. O, no, ta mi się prawda też podoba. Jest bardzo ładna.
O, ktoś napisał właśnie, że tamto było tak super. Mhm.
No, ej, to też w sumie jest spoko nawet, no.
To też jest na gudek.
Bardzo, bardzo fajna spoczko praca.
Mhm. Dobra, o, Joker.
Okej. Tutaj okej, leci, bo małe.
<laughs> Ja, niech będzie okejka.
Nie?
Ale ten Joker bez rączek.
Ale też spoczko. Się trochę garbi.
<laughs> Joker, Joszczek, nie ma rączek, nie ma...
50 nice!
Co? O, fajnie bardzo.
GG, GG, super.
Trochę mi teraz zawsze zacina przy tych fajerwerkach.
Dobra. Tak?
Muszę ogarnąć i wyłączyć po prostu...
Śmiesznie ostatnio. Super, wygraliśmy.
O.
God damn it. No to co, no.
God damn it. O, co?
Lecimy dalej.
Dobra, lecimy, lecimy.
No i co tutaj? Tutaj?
Okej. Caterpillar.
Gąsienica.
Gąsienica.
Okej, jakiś dungeon, desert, launchbox.
Rakieta.
Rakietę chcesz? Nie wiem, co chcesz.
Pustynia wygra, to można Sfinksa wybudować.
No też spoko temat. Ej, dobra, to dajemy.
Dobra, to szybko ustaw piasek jako ziemię.
Okej.
O matko, trochę trzeba tutaj jeszcze dodać, ale myślę, że wszystko będzie spoko. Trochę piasku jeszcze tu, okej, i mamy naszego sfinksika, pompsika, <laughs> czemu akurat?
Jest okej, dobra. No i spoko, jest pustynia, jest sfinks, nie? Easy.
Aha, dobra, okejka.
Okej. Tutaj okej, no mogło być lepiej, nie?
No jest jakaś oaza na tym jezioru, znaczy, czym, co?
No, what?
Czemu się tak zacięli tutaj gracze wszyscy?
<laughs> Co? Na tym jezioru? Ej, to jestem ja chyba. A nie, to nie jestem ja. Nie, to jest takie...
Okejka. Coś mi chyba zacięło, lol.
No. O, czyli taka pustynia z kaktusem? No spoczko, jest spoczko na razie. Nie powiem.
Mhm. Okej.
Mhm. Dobra, lecimy dalej. No, tutaj się nie popisali zbytnio.
Oho.
Tak niezbyt się popisali właśnie.
Dobra, następna praca.
W ogóle gracz ma na nazwę Epic Sucks Guy. <laughs> Zauważyłeś?
No, lol.
Tu, o.
Może coś tu ma. O, to jest ciekawe.
Okej.
Dobra, lama. O, więcej piasku.
To nie był królik? A, okej.
Nie, to była ten lama pustynna.
Pup, takie trochę. Chociaż pup zrobiły.
XD. O, tu jest spoko ten motyw z tymi kośćmi.
Uuu, good.
No, ale wszystkie pustyniach.
I te kaktusiki fajne.
No, to jest, no, to mi się podoba.
<laughs>
Ej, też są, faktycznie. No, spoczko są. Bardzo fajna praca.
O, tutaj taki bardziej czerwona pustynia, takie Indianie i w ogóle.
Ale to mi się tak nie podoba. Tu jest tak też pusto lekko, nie?
Okej, kedam. Mhm.
O, ta praca jest już lepsza.
Ej, też coś tutaj chcieli tak budować, że wiesz, ale gam good może tutaj, bo trochę faktycznie pobudowane.
Jest dużo więcej rzeczy, nie? Aha. Jest wszystko tak równo ten rozłożone.
O!
O, to my. Dobra, nice.
<clears throat> Sfinksik na pustyni.
Dobra, mam nadzieję, że tutaj coś ugramy. O, dobra, kolejna praca.
O.
Dobra, jakaś piramida, trochę zasypana i krzywa, ale... No, może coś się dać ciekawego.
Dobra. Okej. Good dałem chyba.
O, jaki kaktus.
Okej, jednak. Co oni tutaj zaka...
Zobacz to. To za duże.
O, ale te tory takie fajne. Okejkę dam.
O, tutaj. O, dobra. A ta praca, co to jest?
Jakieś też okejkę.
Jakieś ognisko, jakieś śmieszne. No okej, dobra.
Mhm.
U, ta praca? No, trochę duży kaktus, nie powiem.
<laughs> No, aha, tutaj okejkę też.
Nieproporcjonalny, ale ja dam good. Ale dam good. Ta mi się bardziej podoba. Uuu, ile?
O, wygraliśmy. 212 nie było legendary.
212. Ej, dawno takiego wyniku nie było, no.
Co za chamscy. Dobra, ale ej, dobra, już mi się odcięło. Coś muszę ustalić z tym Minecraftem. Dobra.
No dobra, no to co, lecimy się pożegnać, nie?
Tak, tak. Dobra, dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka i zapraszam was do obejrzenia reszty, którą macie oczywiście w playliście w prawym górnym rogu w karcie. Dobra, ej, pożegnajbyś się może coś?
No dobrze, do widzenia.
Pamiętajcie, że 1200 łapek to kolejny odcinek jak najszybciej, a ja to z ITESIMem tutaj, o.
Tak. Tak, i się... Gdzie ty jesteś w ogóle?
No bo za tobą latałem cały czas, stary.
Tutaj tak biega? A, tutaj, okej, dobra.
No, więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, elo!
No bajo!